Cześć wszystkim. Dziś jesteśmy znowu przy pryzmie, którą przepuściłam przez swój rozdrabniacz, dzięki czemu zobaczcie, jak pięknie złapała temperaturę. Widzicie? W tej chwili jest sześćdziesiąt dwa stopnie Celsjusza, a była to pryzma, która już przestała łapać temperaturę i miała temperaturę otoczenia, czyli w zależności od tego, jaka, jaka temperatura była na zewnątrz, tak też, taką też ta pryzma miała temperaturę. Natomiast to jest dokładnie ta sama pryzma, a zobaczcie, jaka jest różnica. Już duża część tej pryzmy opadła, bo było wyraźnie wyżej. Nawet widać to po termometrze, że jest różnica między tym, bo on wbity był do końca, tak jak o, wbijam go teraz. No i oczywiście widać było, że ta pryzma opadła, ale to się nie ma co dziwić, ponieważ rozdrabniacz jak wyrzucał ją, no to bardzo to rozpulchniał, napowietrzał. Także jeżeli macie taką możliwość, to zachęcam Was do tego, żeby jak najbardziej rozdrabniać swoją pryzmę, przerzucać, mieszać jeszcze raz przed nastaniem zimy, żeby jeszcze przyspieszyć proces kompostowania, przerabiania się materii. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć!